Dzień dobry Państwu. W ostatnią środę była sesja nadzwyczajna. Ciąg dalszy perypetii M Z K i zakupu elektryków. Trzeba zapłacić cztery miliony V A T-u. V A T jest do zwrotu, ale trzeba najpierw mieć te cztery miliony. Bank żaden nie chce udzielić kredytu, no bo wartość spółki została obniżona. A jak wartość spółki spada, to znaczy, że jest źle z płynnością finansową. Logiczne. Bank nie będzie ryzykował. No i pani K D W zwróciła się do rady. No bo gdzież? Musicie dać. I już. No, zaczęła się dyskusja. O dziwo, drodzy Państwo, merytoryczny tym razem był PiS, plus stała dwójka z P O, czyli radny, radny Dobkowski i radna Stec. Reszta powiaków niemożebnie była proratuszowa, aż mdliło. Tak słodzili. Świadczy to o tym, iż zmieniły się sojusze. To znaczy, że PiS już nie jest ulubionym partnerem pani K D W i P O, widząc lukę, stara się wejść na to miejsce. No bo jakże? Zawsze byli ulubie-, ulubieńcami wszystkich prezydentów. Z wszystkimi kolaborowali. No to dlaczego z tą mają nie do końca być? Przykre to było, jak nieracjonalnych argumentów używali niektórzy radni z P O, żeby uzasadnić te dziwne pomysły z elektrykami. Rozumiemy, i tu nasze uruchamiamy teorie spiskowe. Być może, drodzy Państwo, miejscowa peownia z panią K D W jest po słowie. Wiadomo, że PiS do wyborów samorządowych będzie szedł samodzielnie. Już mają swojego kandydata, radnego dyrektora, którego promują. P O jak dotąd nie wystawiło żadnego kandydata, przynajmniej nie słychać. Wybory, wybory samorządowe coraz bliżej, a tu nic. Być może, drodzy Państwo, że dogadali się z panią K D W, że ją poprą, a w razie czego dostaną wiceprezydenta. To takie peowskie, zwłaszcza w stylu peowni słupskiej. A miasto? A co tam miasto? Interes partii ponad wszystko. No dobrze. To teraz przechodzimy do naszych wrażeń. Dziwne, że nie było związkowców z M Z K. Mówią o ich firmie.
o ich miejscach pracy, a ich nie ma. Była pani obecna nowa prezes, siedziała koło nas i tak szczerze mówiąc, niewiele było widać u niej tej przebojowości, pomysłowości, tego wszystkiego, co mówiła na jej temat pani K D W. Raczej miała panikę w oczach, wystraszoną minę. Można powiedzieć, że wyglądała jak tak małe dziecko, które coś zbroiło i boi się teraz, co rodzice na to. Widać, że za wszelką cenę nie chciała, żeby ktokolwiek się o cokolwiek ją pytał. No, nie wiem, gdzie pani K D W zauważyła, zauważyła u niej tą wizyjność. Zapewne polega to tylko na to, że jest bardzo dyspozycyjna i zrobi wszystko, czego od niej oczekują. Tak rozumiemy interpretację tej przebojowości i wizyjności, o której mówiła pani K D W. Pani K D W jak zwykle w swojej mowie mówiła, że tu tak i owak, i że te cztery miliony to wrócą przecież, że to, że owo. No, przyszła, przyszedł czas na pytania. Nie o dziwo, drodzy Państwo, musimy pochwalić, tu nie ma żadnej złośliwości, radnych PiSu. No i tradycyjnie dyżurna dwójka z P O, ale radnych z PiSu. Gwiazdą, drodzy Państwo, i to mówimy poważnie, gwiazdą tej sesji była radna Mrowińska, nasza słupska smosarska, merytoryczna. Zaorała radnego Szewczyka, pokazała, że się myli, nie miał żadnych argumentów przeciw jej argumentom. Ba, radny dyrektor też był merytoryczny. Wiceprzewodniczący Bobrowski zgłosił zasadne punkty. Radny, pre, radny Treder też dorzucił swoje. No i oczywiście radny Dobkowski i radna Stec. Szkoda tylko, że konsekwentnie do końca była konsekwentna, przepraszam, konsekwentna do, do samego końca była tylko radna Stec. No, jak się mówi, to trzeba też tak głosować. Ale to tak na przyszłość.
Radni zarzucili, zarzucili nie, niefrasobliwość, o tak by można było powiedzieć, w tym pomyśle z zakupami elektryków. Okazuje się, że tak naprawdę nikt nie zrobił żadnej solidnej analizy. Nie zastanowiono się, co będzie, jak, drodzy Państwo, no bo zakupiono to od firmy, która, której w Słupsku nie będzie, nie będzie Scanii. Co z serwisem, co z gwarancją, co z naprawami. W ogóle, co z, bo zdaje się, miejsce ładowania jest tylko w bazie M Z K, ona jest w Kobylnicy. Miały być punkty ładowania na, na tych końcowych przystankach. Logiczne byłoby to, doładowywaliby się, a tak to co? Elektryk jest, bardzo szybko wyczerpuje swoją moc i co, będą zjeżdżać z trasy do Kobylnicy i się ładować? A gdzież tu ekonomia? Generalnie miłośnicy elektromobilności pletli takie bzdury, że aż głowa boli. Tylko dwa, dwa zasadnicze problemy. Który z nich ma elektryka? A, bo z tego, co nam wiadomo, to żaden. Poza tym mm, mówienie, że, że w Europie, no a my to jesteśmy co, Afryka i Azja? Że w Europie to jest standard, że we wszystkich miastach jeżdżą elektryki, oczywiście. Ale bądźmy konsekwentni, miłośnicy ekomobilności i czystości powietrza. W Europie także do ścisłego, do ścisłego centrum nie wpuszcza się rzęchów i smrodziarzy. Rada może to uchwalić. Dlaczego e-mobilni takiej inicjatywy nie wykazali? No bo jest problem. Nord Express, Nord Express by do Słupska nie wjechał. I teraz elektryki. No cóż, radny Dobkowski określił to obrazowo, ale my zostaniemy przy swojej, przy swojej obrazowej ocenie tego. A co nam dadzą te elektryki? To tak, drodzy Państwo, jakbyśmy do szamba wlewali źródlaną wodę. No i co? No i nic. Dalej to będzie szambo. I tak samo z jakością powietrza w Słupsku. Jeżdżą rzęchy. Nie, nie ma y, ringu do końca zrobionego. Miasto jest zatłoczone. Mało tego, przy kolejnych remontach zwęża się te ulice, więc samochodziarze wleką się sznurkiem, jeden za drugi, noga za nogą niemal. Pierdzą i smrodzą, no bo w tym czasie silniki pracują.
I teraz, i teraz rujnujemy M Z K po to, żeby, żeby kupić elektryki. Po co i dlaczego? To jest pytanie. Oczywiście Rada przyklepała większością głosów. Tylko PiS i radna Stec byli przeciwni. Ba, radna Stec parokrotnie zadała pani K D W pytanie, co zrobi, jeżeli Rada nie da jej pieniędzy. Pani K D W nie odpowiedziała. Mało tego, widać, że miłość kwitnie na nowo między P O a panią K D W. Było widać z postawy pani przewodniczącej. Pani, prze-, pani przewodnicząca karciła, przywoływa-, przywoływała do porządku tych, którzy byli na nie, to znaczy wymieniali wszystkie wady elektryków i w ogóle sam pomysł i tak dalej, mówiąc, że to nie jest tematem sesji, że tematem sesji jest tylko przy-, przyznanie lub nie pieniędzy na ten V A T. Natomiast jak miłośnicy e-mobilności wygłaszali oracje na temat zasadności, wspaniałości e-mobilności, to jakoś to nie przeszkadzało pani przewodniczącej. Ot relatywizm. Takie sobie. Teraz nasuwają się dwie refleksje. Po pierwsze, od razu widać, który klub już nie współpracuje z panią K D W, bo nagle zaczynają myśleć, być mądrzy, logiczni i dbać o interes miasta. A ci, którzy są w sojuszu z panią K D W, nagle nic nie dostrzegają. Jest cudownie, wspaniale, wyjątkowo i tak dalej i tak dalej. Druga refleksja jednak, drodzy Państwo, w samorządach nie powinno być klubów partyjnych. Dlatego, że zawsze interes partyjny przeważa nad interesem miasta i mieszkańców. Co z przykrością doświadczyliśmy. Niektórzy racjonalni radni przy głosowaniu jednak wybrali interes partii. Ot co, drodzy Państwo? Jakby powiedział klasyk, koni jaki jest, każdy widzi. Dziękuję.